Tu jest Polska, nie Polin, nie Ukropol. Tu jest Polska. Polska przede wszystkim dla Polaków. Polska otwarta, ale nie na przestrzał. Jako kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej deklaruję, jeśli taka będzie wasza wola, rodacy, Polacy, wy, którzy chcecie pozostać Polakami, a nie eurokołchoźnikami, chcecie wychować swoje dzieci na Polaków bezpiecznie, u siebie, na swoim. Jeśli taka będzie wasza wola, za mojej kadencji ani złotówki więcej na antypolską propagandę, ani złotówki z kieszeni polskich podatników, z budżetu państwa polskiego na antypolską propagandę, której jednym z centralnych ośrodków manipulacji i kłamstwa jest ośrodek Polin w Warszawie, przed którym zwołaliśmy tę konferencję. Deklaruję, za mojej kadencji nie będzie ani złotówki więcej na tworzenie w Polsce stref de facto eksterytorialnych, takich jak ośrodek Polin, którego pilnują tutaj dzisiaj funkcjonariusze nie tylko polskiej policji, nie tylko państwa polskiego. I to woła nie tylko o pomstę do nieba, ale dopomina się też zdecydowanych działań ze strony państwa polskiego. Tylko aby takie działania zostały podjęte, no to państwo polskie musi wrócić w całym swoim majestacie i z całą swoją siłą. Nie będzie ani złotówki więcej na jakieś międzynarodowe rady, które zarządzałyby polskim terytorium. Na przykład terenem Muzeum Auschwitz-Birkenau, niemieckiego, nazistowskiego obozu koncentracyjnego, obozu zagłady. Tu jest Polska i jeśli tylko rodacy powierzą mi odpowiedzialność za polskie sprawy, doprowadzę do skutecznego wyeliminowania tych aberracji. To, że Polak pod flagą biało-czerwoną jest nacenzurowany, staje się persona non grata, właśnie na przykład w obozie Auschwitz, w którym stracił życie jeden z moich starszych kuzynów, brat cioteczny mojej mamy, nastoletni Aleksander.
Jeśli tam Polak pod flagą biało-czerwoną musi prosić o jakieś specjalne zezwolenia, uzgodnienia, to coś tu nie jest w porządku. I ja zadbam o przywrócenie porządku. Zadbam o to, żeby polska wrażliwość historyczna, żeby polska pamięć historyczna były jedyną troską instytucji, funkcjonariuszy, najwyższych przedstawicieli państwa polskiego. Za mojej kadencji skutecznie wyplenimy aberracje takie jak celebrowanie rasistowskiego, dzikiego, plemiennego, talmudycznego kultu w centralnych ośrodkach władzy państwowej w Polsce. Sejm, Pałac Prezydencki. Szanowni Państwo, to jest przecież kult, w którym głosi się od wieków i od tysiącleci, że nie ma jednej ludzkości. Są ludzie i podludzie. Są Żydzi i goje. To jest rasizm u nas konstytucyjnie zakazany. Jakim zatem prawem i jaką czelność mają ludzie, którzy wnoszą te rasistowskie, eugeniczne teorie i pochwałę praktyk, na przykład do Parlamentu Rzeczpospolitej Polskiej? Tego za mojej kadencji z całą pewnością nie będzie. Naród polski nie będzie grubym płatnikiem żydowskiej, antypolskiej propagandy. Za mojej kadencji nie będzie w budżecie państwa pieniędzy na produkowanie żydowskich filmów o polskim antysemityzmie. Nie mamy wpływu na to, co tam inni w szerokim świecie na nasz temat kłamią, jak manipulują, jak przemilczają. Na to wpływ nasz jest ograniczony. Ale mamy pełen wpływ na to, jak sprawy biegną tu, na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Ogłaszam zatem dosyć tego. Nigdy więcej, tak, nigdy więcej propagandy antypolonizmu, nigdy więcej celebrowania talmudycznego rasizmu w Polsce, tam, gdzie polska władza ma swoją jurysdykcję. Chwila przerwy po to, żebyście Państwo potoczyli spojrzeniem po tym placu. Rzućcie okiem, wy, przedstawiciele mediów, Zebrani tutaj wyjątkowo licznie, jak na tę kampanię wyborczą, która, jeśli o mnie chodzi, jak zwykle sprowadza się raczej do przemilczenia i przekłamania niż relacjonowania. Cieszę się, gratuluję, lepiej późno niż wcale. Ale może zwrócicie obiektywy waszych kamer na to zbiorowisko policji i bezpieki różnego autoramentu i zwrócicie <laughs> uwagę na to, jak piramidalnie absurdalna jest ta sytuacja i jak paradoksalnie doskonale potwierdza ta sytuacja tezę, którą pośrednio postawiłem, zadając parę tygodni temu publicznie pytanie o rolę Żydów w polskim życiu publicznym. Czyż nie jest ona nadprzeciętna? Sądząc po tym, ilu funkcjonariuszy wydelegowała tutaj policja i bezpieka, podkreślam, nie tylko Polska. W ostatnich dniach doczekałem się kolejnej fali nagonki, polowania z nagonką. Pojawiły się wezwania do zadania mi śmierci cywilnej, do wyeliminowania mnie z demokratycznej gry wyborczej. Pojawiły się wezwania do tego, żeby mnie polskie prawo, kodeks wyborczy nie dotyczyło, żeby w jakiś sposób wyeliminować mnie z życia publicznego. Pojawiły się także życzenia śmierci. Na swoich listach proskrypcyjnych umieszczają mnie oczywiście dziedzice banderowskich rezunów, ale potępia mnie również blisko 120 organizacji żydowskich w Polsce. I tu znów chwila zastanowienia, szanowni państwo. Pamiętacie może starsi z was, jak w latach 90. gazeta żydowska, tak mówi pani Engelking-Boni, tak się przejęzyczyła, odbierając jakąś tam nagrodę w chyba Agorze SA, a więc Gazeta Wyborcza propagowała taką wersję kanonicznie chyba zatwierdzoną przez samego szef redaktora Michnika: Polska kraj antysemityzmu bez Żydów. A tu proszę, 120 organizacji się jednak zebrało, spory sabat czarownic, jak na to, żeby mnie jednego niegodnego potępić. No więc, szanowni państwo, czy antysemityzm jest wtedy, kiedy ktoś nie lubi Żydów, czy może wtedy, kiedy kogoś nie lubią Żydzi? Niektórzy mylą, jak zauważył Jan Krysiak, antysemityzm ze spostrzegawczością.
Szanowni Państwo, wracam do kwestii merytorycznej. To pseudomuzeum operuje materiałem zmanipulowanym, niepełnym bądź też jawnie kontrfaktycznym, propaguje fałszywą, urojoną wersję historii stosunków polsko-żydowskich. Stosunki polsko-żydowskie to nie idylla. Stosunki polsko-żydowskie to nie jest też przybycie, jak nam to prezentuje ta ekspozycja, jakichś miłych talmudystów do pustego lasu, w którym sarenki i wiewióreczki tylko kicają i tę ziemię Żydzi czynią sobie poddaną. Zauważcie, tak właśnie zaprasza do odbioru tej historii ośrodek Polin swoich gości zwiedzających. To jest fałsz. Żydzi przybyli na ziemię polskie jako handlarze i łowcy niewolników, jako fałszerze monety. To jest początek tej inwazji talmudystów na ziemię polskie. Dzisiaj, 1000 lat później, rzecz jasna, formy niewolnictwa się zmieniły, formy oszustwa, wyłudzenia rozbójniczego się zmieniają. Dzisiaj diaspora żydowska angażuje Imperium Amerykańskie po to, żeby wyegzekwować rozbójnicze wymuszenie pod pretekstem roszczeń do mienia bezdziedzicznego. A więc zmieniają się formy, ale nie zmienia się istota. Dzisiaj dla Żydów, tych świeckich, tych bynajmniej nie biegłych w żadnych pismach, ani talmudycznych, ani historycznych, jest wersja dla uboższych duchem tej samej rasistowskiej, talmudycznej teorii. To jest Hagada Holokaustu. To jest ta narracja, w myśl której są Żydzi mający monopol na cierpienie w dziejach, Żydzi pierwsza i czasem zdaje się wyłączna, jedyna ofiara losu w historii, no i dookoła morze nieprawości, niegodziwości, niesprawiedliwości. I jeden wyjątek, sprawiedliwi wśród narodów świata. Tu z kolei naiwni goje, biedni Polacy nie rozumieją, jak ubliża im ta kategoryzacja. Nie rozumieją, bowiem nie wiedzą, że właśnie Talmud przewiduje, że dla podludzi, bydląt człekokształtnych, za jakie mają nas talmudyści, Jest jeden wyjątek, jest jedna, można powiedzieć, dyspensa, promesa istnienia, usprawiedliwienie istnienia Goja. To jest służba Żydom. To jest służba Żydom, mędrcy uczeni w piśmie, talmudyści przez wieki tego uczą, to powtarzają. Dzisiaj, szanowni państwo, żeby kto nie myślał, że to są jakieś przesądy rasistowskie i naprawdę budzące grozę. Ale że należą one tylko do jakiejś mrocznej przeszłości. Dziś w państwie żydowskim położonym w Palestynie ministrowie, generałowie i rabini mówią to publicznie, mówią to do mikrofonów, do kamer, że Palestyńczycy to nie ludzie. Że Palestyńczycy to nie ludzie. Rabin Mazuz, rabin, jak to piszą media poprawne politycznie, duchowy przywódca jednej z partii rządzących w Izraelu, powiedział jakiś czas temu, pomoc humanitarna dla Gazy, ależ oczywiście wpuścilibyśmy, gdyby chodziło o ludzi. I tak mówią też inni oficjele, i mundurowi, i cywile państwa położonego w Palestynie. Tam trwa ludobójstwo, a tu tymczasem jakieś marsze żywych, czyli celebrowanie tego monopolu Żydów na prawdę, współczucie, cierpienie w historii. To jest tak kontrfaktyczne, jak kontrfaktycznym jest wystawienie tutaj tego muzeum, a nie poświęcenie przynajmniej jednej sali, jednego mansjonu w tej dekoracji muzealnej żydowskim katom, oprawcom Polaków. Tak, Żydzi. Żydzi, którzy prezentowali się, uwaga, jako Żydzi. Tak jak pani Gizela Mengele z Oleśnicy gdzieś w mediach społecznościowych zaprezentowała się jako ateistka Żydówka. To Żydzi bili, zabijali, mordowali, dręczyli i nękali Polaków. Tutaj w mundurach i niebieskich, i zielonych, jako ubecy, jako funkcjonariusze informacji wojskowej. No i rzecz jasna, te sprawy mają do dzisiaj swoje kontynuacje. Nasza historia wymaga, tak, to prawda, rewizji pełnego opisania, także w tym zakresie. Ale w tym kontekście, kontekście faktów historycznych i współczesnych, trwającego ludobójstwa, żydowskiego ludobójstwa Palestyńczyków w Gazie i w kontekście żydowskiego ludobójstwa Polaków w historii, ekspozycja, którą prezentuje ośrodek Polin, jest bezczelną manipulacją i uzurpacją. A ponieważ naród polski płaci, naród polski tę ziemię podarował pod te instytucje i naród polski ma mieć do końca świata te instytucje i inne żydowskie ośrodki manipulacji i dezinformacji na utrzymaniu, no to tutaj jako czynnik polityczny aspirujący do najwyższej władzy w Polsce nie mogę milczeć i deklaruję: położymy temu kres. Nie podpiszę budżetu, w którym złotówka z kieszeni polskiego podatnika będzie przeznaczona na takie cele. Muzeum Polin propaguje kontrfaktyczną, nieopartą na rzetelnym badaniu wersję historii. No, żeby podać przykład, mord rytualny, żydowski mord rytualny jest faktem notorycznie potwierdzonym historycznie, doskonale udokumentowanym. Polecam historię, książkę żydowskiego badacza, wzorową, jeśli idzie o warsztat historyczno-naukowy, Ariela Toafa, Krwawe Paschy. Nie znajdziecie Państwo śladu informacji na ten temat. Oczywiście tutaj żydowska hagada obowiązuje, że to jakieś, prawda, antysemickie oskarżenia wyssane z brudnego antysemickiego palca, Żydzi przymuszeni, by zeznawać przeciwko sobie. Ciekawa rzecz, zwraca na to uwagę właśnie profesor Ariel Toaff, syn tego Toafa, który przyjmował w rzymskiej synagodze Jana Pawła II w latach 80. Ojciec wyparł się zresztą syna po wszczęciu nagonki międzynarodowej przez Amerykańską Ligę Przeciw Zniesławieniu. No, osobna historia, na pewno warta poznania i studiowania. Więc zwraca uwagę Ariel Toaff na to, że jeżeli by to wszystko rzeczywiście było fałszywym oskarżeniem, to jakież to ciekawe, że w czasach bez komunikatorów, bez internetu, bez Wikipedii, przez wieki i w tylu różnych krajach zeznania pokrywają się w bardzo drastycznych szczegółach. Ale odsyłam do lektury naukowej, odsyłam do książki profesora Jana Iluka, która zawiera między innymi wzorowo opracowane, filologicznie podane do druku Toledot Jeszu, czyli talmudyczne, okołotalmudyczne, żydowskie, ohydne brednie na temat Najświętszej Rodziny, Pana Jezusa i Jego Najświętszej Matki. To przyczynek do perspektyw dialogu chrześcijańsko-żydowskiego.
To przyczynek do możliwości czy niemożliwości dochodzenia do jakiejkolwiek prawdy z kłamcami, z ludźmi, których celem nie jest ustalanie jakiejkolwiek prawdy, ale jest osiąganie dominacji, między innymi poprzez przemoc symboliczną. Otóż tu w Polsce mamy w wielu miejscach do czynienia z taką przemocą symboliczną, z agresją kulturową, z inwazją na nasze terytorium treści, które razem składają się na narzędzia, żeby nie powiedzieć pałkę pedagogiki wstydu stosowanej wobec Polaków i temu sprzeciwiam się. Każdego, kto chciałby ze mną polemizować, wzywam do rzetelnej debaty. Na tę debatę chętnie przybędę wyposażony, no, tak w podręczny księgozbiór, taczkę książek i jak sprawdzimy, kto co przeczytał, a kto opiera się wyłącznie na popularyzacji Haggady Holokaustu i propagandy filosemickiej. Jak to ustalimy, to może podebatujemy. Szanowni Państwo, także Haggada Holokaustu jest kontrfaktyczna. Nie było 6 milionów ofiar żydowskich w II wojnie światowej. Nie było, ponieważ ta liczba utrzymuje się zadziwiająco długo, chociaż nastąpiły, jakby to powiedzieć, naukowe redukcje liczby ofiar poszczególnych miejsc zagłady, na przykład Auschwitz-Birkenau, gdzie z 4 milionów zeszliśmy na poziom 2, a teraz chyba mamy 1 100 000. Na Majdanku, gdzie z 700 tysięcy naukowcy rzetelnie zeszli w latach 90. do poziomu 70 paru tysięcy ofiar. To dalej groza, to horror. Niemcy w żadnym wypadku nigdy nie powinni o tym zapomnieć i uchylać się od odpowiedzialności za te rzeczy. No ale rozumiemy, że to nie jest matematyka, że to nie jest rzetelne badanie, że bajki o drewnianych komorach gazowych w Treblince propagowane w literaturze przedmiotu do dzisiaj są tylko upiornymi bajkami. Dopominam się zatem również jako kandydat na prezydenta o to, żeby wreszcie zacząć rzetelnie badać, ustalać, żeby uczeni, a nie propagandyści Haggady Holokaustu, negacjoniści prawdy i ohydy Talmudu, żeby oni mieli tutaj Patent na prawdę i wyłączność na publikację. Dopominam się badań, a dopóki ich nie będzie, sprzeciwiam się eksponowaniu kontrfaktycznych, urojonych wizji talmudyczno-holokaustycznych, które z całą pewnością jedno mają wspólnego, to jest ostrze propagandy antypolskiej. Niektórym z Państwa bliskie klimaty, dialog polsko-żydowski, obecność Żydów na polskich ziemiach przez setki lat, że cóż, to jest jakaś taka miła wizja, jakiś taki skrzypek na dachu, Tejwie mleczarz. A może to nie Tejwie mleczarz, tylko raczej doktor Hannibal Lecter wprowadził się po sąsiedzku i rości sobie pretensje do tego, żeby zarządzać naszym życiem. Trzeba w każdym razie z talmudystami bardzo uważać, prawda? Bo jak zapraszają na obiad, to nie wiadomo, co będziemy jeść i czy przypadkiem nie nas będą jedli. Dialog chrześcijańsko-żydowski, dialog polsko-żydowski jest to dialog ludożerców z wegetarianami, szanowni państwo. Nie da się uzgodnić wspólnego menu. Albo my, albo oni. Po to staję do tych wyborów, żeby się to rozstrzygnęło. Żeby się to rozstrzygnęło. Raz a dobrze. Tu jest Polska, nie Polin. Dziękuję za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę. Życzę wszystkim funkcjonariuszom i w mundurze, i w cywilu bezpiecznej służby. Życzę wszystkim Polakom i Żydom, by dążyli do prawdy, by szukali faktów, a nie wygodnych narracji. Życzę nam wszystkim, byśmy to przetrwali. Życzę wam, Polacy rodacy, byście 18 maja dobrze wybrali.